Trzy, dwa, jeden, start!
Ponad trzystu zawodników stanęło na starcie TAURON Biegnij dla Aniołów, by wesprzeć działalność Domu Aniołów Stróżów. Trasa biegu została wytyczona ścieżkami Parku Kościuszki na dwuipółkilometrowej pętli.
To jest takie wydarzenie, które ma łączyć, a nie dzielić. W związku z tym można biec, maszerować albo spacerować. Można biec z dzieckiem, iść z dzieckiem, z wózkiem. No właściwie tutaj nie ma żadnych ograniczeń. Myślimy, że ludzie, którzy biegają, to będą mieli taki fajny trening, a ludzie, którzy nie biegają, spokojnie dadzą radę dojść na metę w pełni sił i spędzić zdrowo i, i fajnie czas. No, takim celem naszym organizacji tego typu akcji, wydarzeń jest zbieranie funduszy na pomoc dzieciom, młodzieży, rodzinom z trudnych środowisk, z biednych środowisk. Dom Aniołów Stróżów od prawie trzydziestu lat pomaga takim dzieciakom i rodzinom w Katowicach Załężu, od niedawna również w Chorzowie Batorym i Sosnowcu Juliuszu. No i ponieważ my jesteśmy cały rok, to potrzebujemy tych środków i tej pomocy, żeby móc pomagać. I taki bieg między innymi to jest taka okazja, żeby zaprosić różnych fajnych ludzi do tego, żeby się włączyli i pomogli.
No, szybko przeleciałem, więc nie było zawodników do walki, ale no, trzeba pokazać się jak najlepszej strony, że po pokazać się tym dzieciakom, który, na których się tu pieniążki zbiera. To takie zawody jak najbardziej, jakiś szczytnym celem jest ta opłata startowa pobierana od zawodników, więc jak najlepiej.
Najważniejszy cel. Rywalizacja też jest fajna, atmosfera też, ale najważniejszy jest cel.
Było przyjemnie, było ciężko.
Tam jest strefa zabaw dla dzieci.
Pierwszy raz od dwóch lat biegałam tak naprawdę bez żadnego przygotowania.
Wybiegaliście odpoczynek, zapraszamy was serdecznie.
Natomiast przyjemność, radość, świetna atmosfera, świetna organizacja i zachęcam wszystkich naprawdę, żeby po prostu bawili się z nami, biegali, bo bieg to zdrowie.
Tomasz, nie biegnij na trzecie kółko. Chciał pobiec, ma siłę chłopak.
Ja jako fundacja zawsze wspieramy inne biegi, tym bardziej aniołów.
Już są dwie pierwsze chętne. Basiu, obok siebie, po lewej. Dziewczyny, na ściankę, śmiało.
Tutaj z Katowic, więc jak najbardziej mamy anioły Fundacji Około Kozrakiem i wspieramy tutaj anioły katowickie.
Można sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie. Te zdjęcia, tak wydaje mi się, będą później gdzieś do ściągnięcia.
Także mega trasa, dobry czas jak na mnie, więc jestem mega zadowolona.
Tak, tak przypuszczamy.
Najszybsi na mecie biegu byli Wojciech Pelczar, a wśród pań Monika Cywińska-Małota. Dzięki licznemu zaangażowaniu biegaczy Dom Aniołów Stróżów w tym roku zorganizuje wakacje dla sześćdziesięciu dzieci z ubogich rodzin.